Czy wierzysz, że nasze ciało wciąż może stać się silniejsze, bardziej wytrzymałe i mniej obolałe, nawet bez biegania, bez podnoszenia
My knees are really bothering me today.
I know, my back is killing me.
ciężarów, a czasem nawet bez większego ruchu? Brzmi niewiarygodnie, ale to prawda, o której prawie nikt nam nie mówi.
We should sit down soon.
Przez wiele lat uczono nas, że aby być zdrowym i silnym, trzeba trenować ciężko, pocić się dużo i ruszać się bez przerwy. Tymczasem nauka pokazuje coś zupełnie odwrotnego. Ciało może zwiększyć swoją siłę, poprawić równowagę, zmniejszyć bóle pleców i stawów, jedynie poprzez utrzymanie jednej pozycji przez kilka sekund. To właśnie sekret treningu izometrycznego. Dla osób po 50 nie jest to tylko jedna z metod ćwiczeń. To najbezpieczniejsze i najskuteczniejsze rozwiązanie. Kiedy mięśnie słabną, stawy stają się bardziej wrażliwe, a w kolanach i plecach pojawia się przewlekły ból. Szybkie, ciężkie czy dynamiczne ćwiczenia przestają być bezpieczne. Nie musisz trenować jak sportowiec. Wystarczy, że aktywujesz odpowiednie głębokie grupy mięśni.
These are the superficial muscles.
Te ciche mięśnie, które utrzymują kręgosłup w linii, stabilizują krok i chronią przed upadkami.
But underneath, the deep stabilizing muscles, when engaged.
Co w tym najlepsze? Te ćwiczenia są łagodne, proste, ale przynoszą bardzo silne efekty. Już po kilku tygodniach wiele osób zauważa wyraźną poprawę.
5 simple isometric exercises for people over 50.
Mniejszy ból pleców, mniej obciążone kolana, wyprostowaną postawę i większą pewność w codziennych ruchach. W dzisiejszym filmie pokażę Ci 5 prostych, ale niezwykle ważnych ćwiczeń izometrycznych. To ćwiczenia, które 99% ludzi zwykle pomija, a które są kluczem do utrzymania siły, stabilności i elastyczności ciała wraz z wiekiem. Jeśli chcesz żyć zdrowiej, mieć mniej bólu i poruszać się pewniej każdego dnia, wysłuchaj uważnie całej treści, bo prawdziwy sekret kryje się właśnie za chwilę. Zanim jednak przejdziemy do konkretnych ćwiczeń, chcę przypomnieć Ci coś bardzo ważnego. 5 ćwiczeń, o których za moment usłyszysz, to nie są zwykłe ćwiczenia. Nie potrzebujesz sprzętu, ciężarów ani intensywnego ruchu, ale działają bezpośrednio na najsłabsze grupy mięśni u osób po 50. To mięśnie głębokie, mięśnie odpowiedzialne za równowagę i te, które stabilizują stawy.
Leave a comment and subscribe for more guidance over 50.
W codziennym życiu zwykle zwracamy uwagę na ręce, nogi lub brzuch.
Okay, we're starting with the bird dog hold. Join me down on the mat in a tabletop position.
Tymczasem najważniejsze czynności: wstawanie, wchodzenie po schodach, obracanie się czy pewny chód zależą od głębokich mięśni, których nie widać gołym okiem. I właśnie dlatego te 5 ćwiczeń izometrycznych jest tak istotnych. Zostały zaprojektowane, aby wzmacniać ciało bez obciążania stawów. Pomagają kręgosłupowi i barkom pracować prawidłowo, poprawiają równowagę, zmniejszają ryzyko upadków, a co najważniejsze, pomagają zachować samodzielność i pewność siebie mimo upływu lat. Najlepsze jest to, że wystarczy kilka minut dziennie, aby poczuć wyraźną różnicę w bardzo krótkim czasie. Ciało staje się lżejsze, stawy bardziej ruchome, a każdy krok pewniejszy. Zanim przejdziemy dalej, jeśli ten temat jest dla Ciebie wartościowy, zostaw komentarz pod filmem, abym wiedział, że jesteś tu ze mną.
The bird dog exercise engages the core and gluteal muscles. This activation stabilizes the spine.
I nie zapomnij zasubskrybować kanału, żeby nie przegapić ważnych wskazówek dla osób po 50. A teraz przechodzimy do pierwszego ćwiczenia, jednego z najważniejszych dla osób po 50. To pozycja Bird Dog Hold. To bardzo delikatne ćwiczenie, ale działające niezwykle intensywnie na głębokie mięśnie. Są to mięśnie, których większość ludzi prawie w ogóle nie aktywuje, zwłaszcza wraz z wiekiem.
Exercise 2, Warrior Pose. Isometric hold.
Podczas Bird Dog ciało nie pracuje na powierzchownych mięśniach, lecz na mięśniach stabilizujących. To one utrzymują kręgosłup wyprostowany, zapewniają stabilną postawę, pomagają się obracać, wstawać czy chodzić pewnym krokiem. Jeśli masz bóle pleców, napięcie w biodrach albo problemy z równowagą, to ćwiczenie jest dla Ciebie idealne. Bird Dog przynosi wiele korzyści. Poprawia postawę i zmniejsza garbienie, redukuje ból i chroni kręgosłup, zwiększa równowagę, aktywuje głębokie mięśnie brzucha i pośladków. Co więcej, poprawia reakcję ciała podczas codziennego ruchu. A oto jak je wykonać. Uklęknij, oprzyj dłonie i kolana na podłodze, utrzymuj plecy proste, napnij lekko mięśnie brzucha.
By incorporating poses like Warrior Two, we release tension in the hips, transforming a stiff gait into fluid motion.
Następnie wyciągnij prawą rękę do przodu, a lewą nogę do tyłu. Utrzymaj pozycję przez 10-20 sekund, oddychając spokojnie. Zmień stronę i powtórz 3 razy. Mała wskazówka. Jeśli położysz książkę na plecach i nie spadnie, znaczy to, że trzymasz pozycję perfekcyjnie. Już kilka minut dziennie wystarczy, aby poczuć większą stabilność, wyprostowaną sylwetkę i pewniejszy krok.
Remember, listen to your body. Find the depth that feels right for you today.
Teraz przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Pozycji wojownika, Warrior Pose z jogi. Jest to spokojna, lecz niezwykle wzmacniająca pozycja. Gdy wykonasz ją prawidłowo, poczujesz, jak całe ciało pracuje harmonijnie i stabilnie. Wyjątkowość Warrior Pose polega na tym, że nie musisz się ruszać. Wystarczy utrzymać pozycję, a ciało automatycznie aktywuje wiele grup mięśni. Uda, biodra, pośladki, barki, plecy i mięśnie głębokie. To sprawia, że jest to doskonała pozycja dla osób po 50. Pozycja wojownika wzmacnia nogi, poprawia stabilność, zwiększa pewność ruchu. Otwiera biodra, zmniejsza sztywność i dyskomfort przy chodzeniu. Poprawia równowagę i zmniejsza ryzyko upadków. A jednocześnie koryguje postawę i ogranicza garbienie.
Step 1, lift your arms straight up while keeping your legs firmly on the mat.
Jak ją wykonać?
Now for step 2, lower your arms and lift your legs, engaging your core.
Stań prosto i zrób krok jedną nogą do przodu. Druga noga cofa się o około 80-100 cm.
Ugnij kolano przedniej nogi tak, aby nie wychodziło poza palce stopy. Tylna noga pozostaje wyprostowana, stopa lekko obrócona do środka. Unieś ramiona na wysokość barków, szeroko na boki. Wzrok skieruj na rękę z przodu. Utrzymaj pozycję 20-30 sekund, po czym zmień stronę. Pozycja wojownika nie tylko wzmacnia ciało, ale także daje poczucie spokoju, stabilności i pewności siebie.
Zmniejsz ból pleców. Popraw postawę.
Dokładnie tak, jak sugeruje jej nazwa. To pozycja, która pomaga Ci stać się prawdziwym wojownikiem na drodze dbania o własne zdrowie. A teraz przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Superman Hold to jedno z najprostszych ćwiczeń, ale przynosi ogromne korzyści dla dolnych pleców.
Slide down until both your knees and hips form perfect 90-degree angles.
Szczególnie u osób po 50, które często zmagają się ze sztywnością lub bólem w odcinku lędźwiowym.
Hold this position, keeping your back flat against the wall.
Superman Hold aktywuje cały zestaw mięśni biegnących wzdłuż kręgosłupa, mięśnie pośladków oraz górnej części pleców.
The wall squat primarily targets the quadriceps, hamstrings, and glutes, as highlighted here.
To właśnie te mięśnie odpowiadają za wyprostowaną sylwetkę, prawidłową postawę oraz odciążanie kręgosłupa podczas chodzenia, schylania się czy podnoszenia przedmiotów.
Start higher if needed.
Kiedy są silniejsze, twoje plecy stają się znacznie bardziej stabilne i wytrzymałe. Ćwiczenie to daje wiele wyraźnych korzyści. Pomaga zmniejszyć ból pleców spowodowany długim siedzeniem lub częstym schylaniem.
The wall squat significantly reduces the anterior shear force on the knee joint compared to the free squat, as shown by the decreased intensity of the indicators.
Poprawia postawę, otwiera barki i zmniejsza garbienie. Wzmacnia pośladki i dolne plecy. A co najważniejsze, sprawia, że ciało staje się bardziej elastyczne, szczególnie rano, kiedy często czujesz sztywność. Wykonanie jest bardzo proste. Połóż się na brzuchu na macie, wyciągnij ręce do przodu.
Hold it, everyone. Keep breathing.
Następnie delikatnie unieś ręce, klatkę piersiową i nogi nad podłogę.
Almost there, just 5 more seconds.
Napnij mięśnie pośladków, trzymaj szyję w linii kręgosłupa, patrz w dół. Utrzymaj pozycję przez 10-30 sekund, oddychając spokojnie. Opuść ciało i powtórz 3 razy.
Exercise 5, 30 side plank with arm raise.
Jeśli jest ci zbyt trudno, możesz najpierw unosić tylko ręce albo tylko nogi, a dopiero później obie części jednocześnie. Najważniejsze to oddychać spokojnie i nie napinać szyi. Wystarczy kilka minut dziennie, aby poczuć, że plecy stają się silniejsze, postawa prostsza, a uporczywe bóle lędźwiowe wyraźnie się zmniejszają. Teraz przechodzimy do kolejnego ćwiczenia – wall squat, czyli przysiadu przy ścianie. To niezwykle proste ćwiczenie, ale daje ogromne efekty dla nóg, zwłaszcza u osób po 50. Wraz z wiekiem mięśnie ud i pośladków słabną szybciej, niż nam się wydaje. To powoduje trudności przy wstawaniu, siadaniu, wchodzeniu po schodach czy utrzymaniu równowagi.
Inhale deeply now, hold your breath, and slowly exhale.
Wall squat pomaga poprawić wszystkie te problemy, nie obciążając przy tym kręgosłupa ani kolan, ponieważ ściana stabilizuje Twoje plecy przez cały czas trwania ćwiczenia.
Press firmly into your knee and hand. Lift your hips high, engaging your core.
Wall squat przynosi wiele ważnych korzyści. Wzmacnia uda, pośladki i biodra, ułatwia wstawanie i siadanie.
Notice how the activated core muscles, this lateral strength spine,
Poprawia równowagę i zmniejsza ryzyko upadków. Zwiększa także wytrzymałość podczas długiego chodzenia lub stania. Wykonanie jest bardzo proste. Stań plecami do ściany, odsuń stopy o około 40-50 cm. Powoli zsuwaj plecy w dół, aż kolana będą zgięte mniej więcej pod kątem prostym, albo do takiej wysokości, która jest dla ciebie komfortowa. Trzymaj plecy przylegające do ściany, a kolana nie powinny wychodzić poza palce stóp. Utrzymaj pozycję 20-40 sekund, a następnie wstań powoli i powtórz 2-3 razy. Jeśli niska pozycja jest dla ciebie zbyt trudna, zacznij wyżej i stopniowo obniżaj się wraz ze wzrostem siły nóg. Już kilka minut dziennie wystarczy, aby nogi stały się silniejsze, krok pewniejszy, a codzienne czynności znacznie łatwiejsze. A teraz przechodzimy do ostatniego ćwiczenia w zestawie 5 ćwiczeń izometrycznych, Side Plank z uniesieniem ręki. To świetne ćwiczenie wzmacniające mięśnie głębokie, szczególnie boczne partie brzucha i biodra. Dodatkowo poprawia równowagę boczną. Coś, z czym wiele osób po 50 ma trudności. Podczas tego ćwiczenia nie pracuje jedynie bok brzucha. Aktywują się jednocześnie dolne plecy, biodra i pośladki. Mięśnie te mają kluczowe znaczenie dla stabilizacji kręgosłupa oraz bezpiecznego, pewnego poruszania się. Side plank daje wiele praktycznych korzyści. Pomaga zmniejszyć ból dolnych pleców wynikający ze słabych mięśni głębokich. Poprawia równowagę, zwłaszcza podczas pochylania się lub skręcania.
As you can see, these exercises prove you don't need any equipment to get a full body workout right here at home.
Wzmacnia biodra i poprawia postawę, czyniąc ją bardziej stabilną i wyprostowaną. A co najważniejsze, zmniejsza ryzyko upadków, jednego z najpoważniejszych zagrożeń w wieku średnim i starszym. Wykonanie jest proste. Połóż się na boku, wyprostuj nogi, oprzyj łokieć bezpośrednio pod barkiem. Unieś biodra tak, aby ciało tworzyło prostą linię. Druga ręka uniesiona jest do góry, tworząc literę T. Utrzymaj pozycję 15-30 sekund, oddychając spokojnie. Zmień stronę i powtórz 2-3 razy. Jeśli to dla ciebie zbyt trudne, możesz ugiąć dolną nogę, aby zmniejszyć obciążenie. Nawet w łatwiejszej wersji otrzymujesz pełne korzyści z tego ćwiczenia. Przy regularnym treningu poczujesz, że tułów staje się stabilniejszy, ruchy płynniejsze, a równowaga wyraźnie lepsza. I tak przechodzimy przez wszystkie 5 prostych, ale niezwykle skutecznych ćwiczeń izometrycznych dla osób po 50. Nie wymagają one sprzętu ani intensywnego ruchu, ale działają bezpośrednio na najważniejsze grupy mięśni, które pomagają ciału utrzymać siłę, stabilność i bezpieczny zakres ruchu. Od Bird Dog, który stabilizuje kręgosłup, po Warrior Pose, która wzmacnia nogi i poprawia oddech. Od Superman Hold, który poprawia postawę i zmniejsza ból
This park is absolutely beautiful in the evening light.
It truly
pleców, Po wall squat, który wzmacnia uda i pośladki.
I'm glad we decided to walk this way.
A na końcu side plank, który pomaga zachować równowagę w każdym kroku. Każde ćwiczenie uzupełnia kolejne, tworząc solidną podstawę, abyś mógł żyć zdrowiej, poruszać się swobodniej i czuć się pewniej mimo upływających lat. Najlepsze jest to, że potrzebujesz tylko 10-15 minut dziennie. Ćwicz regularnie, delikatnie i poprawnie technicznie. Po kilku tygodniach ciało zacznie się zmieniać. Będziesz chodzić bardziej wyprostowany, poruszać się łatwiej i czuć większą elastyczność w każdym ruchu. Jeśli ten zestaw ćwiczeń okazał się dla Ciebie pomocny, zostaw komentarz pod filmem.
Stay consistent, your body will thank you.
Dzięki temu wiem, że jesteś częścią naszej społeczności.
Thank you.
I nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych filmów o zdrowiu, ruchu i profilaktyce bólu dla osób po 50. Twoje zdrowie zaczyna się od małych kroków, ale we właściwym kierunku. Bądź systematyczny każdego dnia, a Twoje ciało Ci za to podziękuje.